Dobry wieczór. No tutaj na pewno po przegranym u siebie meczu z Górnikiem Zabrze gdzieś tam nam tam trochę adrenalinka podskoczyła, długa podróż. No tutaj muszę trochę też podziękować sędziemu, bo podniósł nam dosyć mocno zawodnikom adrenalinę. Ten zespół zaczął agresywnie wyglądać gdzieś od 20 minuty. Zagraliśmy, można powiedzieć, z dobrą determinacją. Stworzyliśmy parę sytuacji na wyjeździe, myślę, że z takim ciekawym zespołem jak Pogoń. Warto to zaznaczyć, że nie tylko jedną sytuację stworzyliśmy, a kilka. Ja myślę, że trochę szczęścia też mieliśmy. Poprzeczka była i z jednej, i z drugiej strony były sytuacje, także tutaj ja myślę, że gdzieś tam emocje i trenerzy, i kibice też mieli. Cieszymy się z tych trzech punktów i idziemy dalej. Dziękuję.
Ťažko sa mi mluví, poviem tak, ako ja, lebo ličili sme na to, že po tých vynikách, ktoré boli v tej kolejke, že máme bardzo dobrú šancu ísť vyššie v tej tabeli. Vedeli sme, že nás čaká ťažký meč, ale myslím, že sami sme si ho zrobili ešte ťažším. Ešte ťažším tým, že v prvej polúke sme neboli dostatočne agresívni, či v defenzíve, ale hlavne v ofenzíve, že z tých možností, ktoré sme tam mali, musíme dať bránky, musí tam byť viacej zaangažovania, aby sme dostali protivníka pod tlak, aby sme ťažili z jeho blendov. Mali sme tam na to situácie, ale nič sme z toho nevykorzystali a to, co Łęczna hrala praktične na jeden kontratak, ten pred koncom meču vyšiel a išli do vedenia a potom už sa nám nepokázalo dať tej bránky, takže tá porážka boli, lebo to vidíme sami, aká je tá situácia v tej tabeli a będzie ťažko získavať <coughs> tie ďalšie punkty, ale myslím, že dziś aj ten meč sme si prehrali sami, musíme byť viacej agresívnejší, takže v tom som videl najväčší problém.
No ciężko mi teraz na gorąco powiedzieć. Przede wszystkim my źle rozegraliśmy spotkanie, jeśli przegrywamy to spotkanie 1-0. Górnik dobrze wychodził z kontrami, gdzie potrafił skutecznie zakończyć bramką i to na pewno jest dla nas dużą bolączką, bo wiedzieliśmy, że to będzie ciężki mecz, ale my musimy przede wszystkim wystrzec się błędów w defensywie, a w kolejnym meczu przydarzają się znowu błędy.